Witam wszystkich. Dzisiaj następna indyjska przekąska w takim dosyć sporym opakowaniu o takiej nazwie, takiej firmy, 100% wege. Nie ma oznaczenia, jaka ma być tutaj ostrość, ale w składzie jest chili, więc można się domyśleć. Wyprodukowano w Indiach. Mamy tutaj całą tabelkę podaną, dokładny też skład tej przekąski. Całość ma 200 gramów, kaloryczność 296 kilokalorii na 50 gramów, bo tu niby są takie powiedzmy 4 porcje, ale oczywiście podzielić sobie można jak chcemy. Niekoniecznie tak jak sugeruje nam producent. No i otwieramy. Takie plastikowe opakowanie, które się troszeczkę już rozwala. Niezbyt gruby jest ten plastik. Tu już, jak widać, już nawet dziura się zrobiła. No ale najważniejsza jest oczywiście zawartość w formie takich powiedzmy mini krakersików. Nie jest to chrupkie. Czuć kmin rzymski. Jest lekko pikantne, chociaż dla niektórych może to być nieco więcej niż lekko, ale dla mnie oczywiście nie jest to mocno pikantne. No chyba że się zje naprawdę tego 1/4, to może to będzie palić więcej w gębę, jak to zwykle bywa. Wiadomo, że na początku nie jest to takie mocno zawsze ostre. Ostrość narasta, jeśli więcej trochę zjem. No, fajny smak. Taki oczywiście niespotykany gdzie indziej. No, wygląda to wszystko na takie wielkie opakowanie. Nie jest to mdłe. Jest na bazie mąki z ciecierzycy. Bez żadnych konserwantów, innego syfu. Wszystko jak najbardziej w porządku. Takie lekko chrupkie, ale niezbyt dużo. No takie powiedziałbym, że ciekawe do zjedzenia. Może nie ma jakiejś rewelacji, ale jest w porządku.
Podczas oglądania jakiegoś filmu można się zajadać, popijać jakieś piwko czy coś w tym rodzaju, czy jakąś orężatkę, albo popić po tym jakąś kawę z mlekiem, jeśli komuś będzie to zbyt ostre. No bo już kilka tego zjadłem i już ostrość narasta. No raczej nikt naraz takiego czegoś chyba nie zje. Pomimo że wagowo może nie jest tu zbyt dużo, ale no wtedy nieźle by pewnie paliło w gębę po zjedzeniu całego opakowania naraz. No ale podzielić to na kilka części jak najbardziej można. Pod względem smakowym jak najbardziej według mnie w porządku. Polecam takie coś, jak ktoś chce spróbować samemu. Gdzie oczywiście ja sobie to kupiłem, w jakiej dokładnie cenie. Wszelkie te informacje będą dostępne pod spodem w opisie. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.